Siemano wam wszystkim, dziś porozmawiamy sobie o M P C trzy tysiące. Jest to druga M P C, technicznie rzecz biorąc trzecia, biorąc pod uwagę M P C sześćdziesiąt M K dwa. Jednocześnie jest to ostatnia M P C, przy której pracował Roger Linn. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o mojej przygodzie z trzy tysiące, o technicznych aspektach, o cudownym filtrze dolnoprzepustowym oraz nakreślę jej historię w Polsce oraz na świecie. Ale zanim przejdziemy do tego, bardzo się cieszę, że tak wam się spodobał ostatni odcinek o M P C dwa tysiące Classic. Na tym kanale w przyszłości pojawią się takie filmy o wszystkich M P C-tkach, tak więc zachęcam do subskrypcji kanału, byś tego nie przegapił. Może tym razem zaczniemy od technicznych aspektów. M P C trzy tysiące to szesnastobitowa maszyna czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca. W standardzie miała dwa mega ramu, który można rozszerzyć do trzydziestu dwóch mega. I to tak naprawdę koniec możliwości rozszerzeń, przynajmniej tych oficjalnych. M P C trzy tysiące doczekała się kilku wersji customowych systemów operacyjnych, znanych jako Valixi. System operacyjny w tej M P C jest wlutowany w EPROMach, który trzeba zmienić, gdy chcemy zmienić system. System ten znacznie polepsza możliwości sprzętu, głównie dodając obsługę partycji w czytnikach S C S I. Pamiętacie, jak przy M P C dwa tysiące sugerowałem wam, byście szukali czytnika S C S I, który potrafi obsługiwać partycję? Tutaj możecie zamontować zwykły czytnik Compact Flash, ponieważ M P C potrafi obsłużyć partycję sama. Na jednej karcie pamięci możemy stworzyć dwadzieścia sześć partycji i w locie zmieniać, jakbyśmy zmieniali dyskietki. System ten nie tylko dodaje obsługę S C S I, ale dodaje też wiele funkcji do edycji sampla i edycji programów, czy też kompresowania sampli, a raczej zmniejszania ich jakości. Ale nie będę się tutaj rozdrabniał na tym, ponieważ nie o tym jest ten odcinek, a całą listę zmian, poprawek można bez problemu znaleźć w internecie. Nie miałem okazji pracować na czystej M P C bez tego systemu, tak więc musicie wziąć pod uwagę, że wszystko, co mówię o jej możliwościach, jest po poprawkach tego systemu. Ale ten system jest standardem i ciężko znaleźć nawet M P C, która tego systemu nie ma. M P C trzy tysiące obsługuje jeden program naraz, w którym możemy używać do sześćdziesięciu czterech sampli. Ale jak już o samplach rozmawiamy, to musicie wiedzieć, że w tej M P C nie ma podglądu widma sampla, czyli tniemy na słuch, co jest na początku straszne, a następnie piękne. Bo właśnie w tych niedoskonałościach, niedociętych samplach na piksel jest to brzmienie, którego szukamy. Wybaczcie, nie będę tutaj się wypowiadał o sekwencerze M P C trzy tysiące. Szczerze mówiąc, nie wiem, nie czuję tego. Sekwencer jak sekwencer w M P C. Nazwijcie mnie ignorantem, ale jest tak samo znakomity jak w dwa tysiące czy w pięć tysięcy. Ale za to mogę wypowiedzieć o brzmieniu, które, jak to Urbek powiedział na wykładzie w S M N wiele lat temu, jest takie. Każdy dźwięk, który wprowadzacie przez sampler, i niech was ręka boska chroni przed wrzucaniem sampli na kartę pamięci, brzmi pełniej. M P C trzy tysiące ma dwuoktawowy zakres pitchu i gdy zmniejszymy pitch na minus dwieście czterdzieści, sample nadal zachowują swoją dynamikę. Posłuchajcie sami.
Słyszycie, że ten hi-hat nie zniknął? Że te dźwięki nadal wybijają się i nie stworzyła się jedna wielka papka? To daje ogromne możliwości w kreowaniu brzmienia. I teraz możemy płynnie przejść do filtra dolnoprzepustowego. Dla samego tego filtra warto mieć tą M P C-tkę. Kiedyś nawet próbowałem zrobić plugin V S T, który miał zadanie emulować brzmienie tego filtra. Aczkolwiek gdy zacząłem pracować z przykładami różnymi, różnych próbek w różnych ustawieniach tego filtra, a można ustawiać dwa parametry, frequency i resonance, zobaczyłem, że to, co Roger zrobił w tym filtrze, to nie tylko ucinanie górnego pasma. Na różnych ustawieniach różne pasma są podbijane, ucinane, więc tak naprawdę jest to cały equalizer zaszyty w filtrze. Potrzebowałbym całego zespołu deweloperskiego, by móc obsłużyć wszystkie możliwości i bym nie siedział nad tym kilka lat. Filtr także posiada obsługę ataku. Możemy otwierać, zamykać ten filtr, co potrafi stworzyć świetne efekty i w wielu znanych bitach możemy usłyszeć ten filtr w głównym motywie. Pogadaliśmy sobie o pewnych technikaliach związanych z M P C trzy tysiące, teraz możemy przejść do historii samej M P C na świecie i w Polsce. Najsłynniejszym beatmakerem, który pracował na niej, jest oczywiście Urbek. No dobra, J Dilla, ale do Urbka będziemy w tym odcinku jeszcze nie raz wracać. Miałem zażartą dyskusję z Marcinem, gdy tworzył odcinek o J Dilli na swoim kanale Historia Muzyki. Swoją drogą bardzo polecam, świetny materiał, który opowiada biografię Dilli, znajdziecie link do niego w opisie filmu. Dla mnie J Dilla to niesamowite ucho i dobór sampli, a także to, jak tworzył swoje bębny, nigdy nie poddawały się prostej kwantyzacji. Takie mógł tworzyć na M P C sześćdziesiąt, na Ensoniku A S R, a gdyby zaczynał dziś, to i na M P C Live. To nie M P C trzy tysiące stworzyła J D, bo musimy wziąć pod uwagę, że nie wszystkie jego bity powstały na trzy tysiące, a nadal brzmią jak jego. Przechodząc dalej, bardzo podoba mi się to, jak używał trzy tysiące doktor Dre. Na tym zdjęciu widzimy, że korzysta z kilka sztuk, bo jak twierdzi, nie lubi zmieniać projektów, więc ma odpalanych kilka M P C tak naraz. No, moim zdaniem trochę fanaberia, ale no kto bogatemu zabroni. Jeśli chodzi o producentów, którzy korzystali z M P C trzy tysiące, to tak naprawdę było łatwiej wymienić, kto nie korzystał. Ale dobra. D J Max, Hi-Tek, Test One, Kanye West, D J Shadow, Pete Rock, The Chemical Brothers, B T, Jamaal Lewis, Just Blaze, Mało? Metro Boomin, Daft Punk, Swizz Beatz, John Frusciante z Red Hot Chili Peppers, D J Quik, D J Premier, Madlib, Prince Paul czy Phil Collins. Mam listę jeszcze kolejnych trzydziestu, ale chyba rozumiecie, że M P C trzy tysiące była dosyć popularna. Przejdźmy na polskie podwórko. Gdy M P C trzy tysiące pojawiła się w dziewięćdziesiątym czwartym roku, hip-hop w Polsce już się rozwijał, ale raczej zastanawiano się, czy to wypada w ogóle nawijać po polsku, a na pewno nie było funduszy na taką inwestycję w sprzęt. Gdy rap zaczął wybijać się na rynku, była już M P C dwa tysiące Classic, a następnie dwa tysiące X L, które były znacznie popularniejsze w Polsce. Jednym z producentów, którzy do dziś korzystają z M P C trzy tysiące, jest na przykład D J Eprom. Jakiś czas temu nagrał kilka rolek, w którym wytłumaczył swój proces i na zdjęciu możecie zobaczyć właśnie M P C trzy tysiące u niego w studiu. Swoją drogą, bardzo ładny custom, pięknie wygląda.
Patro to kolejny producent, który posiada M P C trzy tysiące. Wymienia listę beatmachine, które posiada i trzy tysiące zalicza się do tego grona. Swoją drogą, ciekawe, które jego bity powstały właśnie na niej. Ostatnio popularny Expo dwa tysiące przesiadł się na trzy tysiące. Na jego ostatnim albumie, a właściwie okładce, wybrał się nawet z nią na spacer. Widzimy na jego Instagramie, że trzy tysiące ciągle się gdzieś przewija, ale osobiście wiem, że romansuje obecnie także z dwa tysiące Classic. Wcześniej wymieniony Urbek, a właściwie D J Urb, jest to beatmaker, który namówił mnie do zakupu M P C trzy tysiące. Pokazał mi sztuczki typu filtrowana stopa na Simulcie i inne. Ponad siedem lat temu zaprosiliśmy Urbka do Szkoły Muzyki Nowoczesnej we Wrocławiu na beat sesję, gdzie poprowadził wykład o produkcji na tej M P C. Serdecznie polecam kanał na YouTubie Urbka, bo sam nie wiem, czy bity w filmach, czy tytuły filmów są lepsze, ale to już ocenicie sami. Mam jeszcze kilku producentów na liście, ale nie potrafiłem potwierdzić tych informacji, więc darujemy sobie. M P C trzy tysiące kupiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, miała wypalony ekran, średnio działające pady, ale dzięki M P C Center E U doprowadziłem ją do ładu. Zaskoczyła mnie od pierwszego bitu, bardzo szerokim brzmieniem. Zacząłem przeglądać stare płyty, bo sample, które znałem, zaczęły brzmieć inaczej. Posiadanie igły do gramofonu z szerszym pasmem w końcu miało sens. Nie miałem żadnych trudności z wejściem w M P C trzy tysiące, ponieważ miałem już M P C sześćdziesiąt, która jest identyczna w obsłudze. Niektórzy z Was wiedzą, że moja M P C trzy tysiące jest obecnie wystawiona na sprzedaż. Czemu? Ponieważ dwa lata na niej przesiedziałem i chyba nie jestem w stanie wykorzystać drzemiącego w niej potencjału. Bardzo lubię jej brzmienie. Dobrze wspominam czas spędzony z nią, ale ostatnio po prostu na niej nie pracuję. Leży na półce, odkurzam ją raz na jakiś czas. Wydaje mi się, że mogłaby w innych rękach zrobić znacznie więcej. No dobrze, Darek, a co z brzmieniem, które tak bardzo chwaliłeś? Nie przyda ci się w studiu? Oczywiście, korzystam z niego cały czas. Pora na zdradzenie tajemnicy, jak można posiadać brzmienie M P C trzy tysiące za jedną piątą jej ceny, a czasami nawet jedną dziesiątą, jak dobrze trafisz. Oto przed Państwem sampler rackowy Akai S trzy tysiące. Zwróćcie proszę uwagę, że to S trzy tysiące, nie S trzy tysiące X L, nie C D trzy tysiące X L, S trzy tysiące, którą możecie też znaleźć pod nieoficjalną nazwą S trzy tysiące O G. S trzy tysiące powstała w dziewięćdziesiątym trzecim roku, rok przed M P C trzy tysiące i jak wielokrotnie w historii Akai, to sampler rackowy dostał bebechy przed nową M P C, a nie odwrotnie. Na moim drugim kanale V Beats wiele lat temu zrobiłem porównanie brzmienia S trzy tysiące oraz M P C trzy tysiące i można śmiało stwierdzić, że różnice są marginalne. Powiem Wam, gdzie różni się S trzy tysiące. Minusem jest to, że filtr dolnoprzepustowy nie jest aż tak dobry jak w M P C, ale za to S trzy tysiące ma trzyoktawowy pitch, który brzmi obłędnie. Mamy podgląd widma sampla, a sampler rackowy także różni się tym od samplera w M P C, że mamy resampling. Przy odpowiednich ustawieniach equalizera, przy nagrywaniu sampla, możemy nawet uzyskać przy resamplingu to unikatowe brzęczące brzmienie znane z S P tysiąc dwieście. Może nie aż tak dobre jak w S P, ale jest to naturalne brzęczenie pitchu, któremu udało się pominąć filtr antyaliasingowy. Dlatego właśnie jeśli szukasz potężnego brzmienia, ale niekoniecznie musisz mieć M P C, polecam sampler rackowy Akai S trzy tysiące. Na koniec chciałbym wrócić do M P C trzy tysiące i puścić Wam jeden beat z tej maszyny.
Dzięki wielkie, że dotarłeś aż tutaj. Nie zapomnij proszę zasubskrybować kanału, by nie przegapić materiałów o następnych M P C i do zobaczenia.